Cześć, witam Was, ponieważ dobrze mi idzie, a i słychać ładnie z tego mikrofoniku, no to nagram jeszcze jeden filmik. Właśnie wracam z urzędu gminy, bo będę głosował w nadchodzących wyborach w miejscu innym niż, niż mieszkam, bo akurat mamy walne, więc w terenie, więc sobie takie zaświadczenie załatwiłem. No ale nie o tym. To przy okazji e, po prostu w, opowiem kolejną opowieść o, o polowaniu na, na rogacze. Akurat o tyle mi bliską, że y, było to polowanie z moim tatą. Y, przy okazji którego pozyskałem bardzo ładnego rogacza, fajnego myłkusa. E, chyba o tym nie mówiłem jeszcze, mi się wydaje, ale naprawdę piękny. Jeden z piękniejszych, jakie, jakie pozyskałem w życiu. E, ma taką pojedynczą, że tak powiem, <clears throat> tykę, która wychodzi, że tak powiem, znaczy nie, że tak powiem, tylko wychodzi przed parostkami, e, czyli taki trzeci parostek, można powiedzieć. No i co? I jakby, kurczę, mam wrażenie, że ja to opowiadałem, może ja to nagrałem, a nie opublikowałem, ale najwyżej tego nie opublikuję. W każdym razie to był właśnie pierwszy dzień sezonu polowania na rogacze. Ja tego rogacza nigdy nie widziałem wcześniej. A że miałem taką zwyżkę, właściwie to jest bardziej zwyżka mojego taty, taka teleskopowa, wiecie, rozkładana. Tatę usadziłem na takiej zwyżce normalnej, która jest na stałe u nas w obwodzie. A ja sobie miałem taki plan, że w takim miejscu, gdzie nigdy nic po prostu się nie, no nie ma urządzeń, prawda, nic tam się nie działo, taka fajna łączka była, to sobie myślę, kurczę, usiądę tam sobie. To jeszcze było wcześniej, także miałem taki plan, że znajdę jakieś drzewo, sobie tam postawię tą zwyżkę. No i wiedziałem, że tam jest taka piękna łączka, fajnie, tam jakaś facelia, coś tam z jakimiś tam innymi, innymi kwiatami. Może z tą facelią to zmyśliłem, bo to raczej, no ale takie fioletowe kwiatuszki, jakieś może chabry, coś tam, nieważne. W każdym razie, no generalnie piękne miejsce. A jak to ja, że tak powiem, żądny różnego rodzaju przygody i nowych przeżyć. Nie chodzi o to, żeby coś strzelić, tylko żeby, jak to mówią, samuraj ma tylko drogę, nie ma celu. Eee, także po prostu stwierdziłem, że to może być fajne miejsce, żeby sobie tam popatrzeć, co tam się dzieje. No i dobra, no to sobie wymyśliłem, to takie miejsce, wiecie, nieoczywiste, bo nie jakoś takie mega odludne, e, bo są tam gospodarstwa jakieś tam dookoła. E, no ale wiadomo, tam miejscowa ludność, że tak powiem, to tam nie zwraca uwagi na, na, na rogacze, tylko widzi sarna to sarna, e, więc, więc to tyle. No i w moim przypadku była to taka sytuacja, że po prostu nic o tym miejscu nie wiedziałem, ale sobie e, na polowanie, pierwsze polowanie to było, wie-, to było, to był wieczór.
To był wieczór, więc sobie stwierdziłem, że tam usiądę. No i co? No i jakby miejsce wybrane, zwyżka na plecy to nie jest zbyt wygodny temat do noszenia, ale daleko nie było do tego miejsca. Miałem do przejścia pewnie jakieś, no nie wiem, pięćset metrów załóżmy od samochodu. No takimi, doszedłem do tego miejsca, no i patrzę na tę łączkę, na ta łączka jest ogrodzona cała pastuchem dookoła, tak? E, taka spora łączka, no ale no jednak, tak? Tak jak z daleka ją widziałem, to tego pastucha albo nie zauważyłem, e, zresztą to był, tak jak mówię, pierwszy dzień sezonu, także to ja ją po prostu kojarzyłem z, e, z poprzednich sezonów, no albo, albo po prostu nie była ogrodzona. No i sobie stwierdziłem, że okej, siadam e, tam, znajdę, no ale zobaczyłem, że jest ten pastuch, no to sobie tak myślałem, no dobra, jest jakaś szansa, no ale wiadomo, ten pastuch jest właśnie po to, znaczy pewnie bardziej chodziło o coś czuję o krowy, nie, ale no też na pewno o zwierzynę też, nie? E, no i jakby decyzja była taka, że ja tam nie siadam, no bo wiadomo, jak jest prąd, no to, to, to jest wielka szansa, że tam nic na tą, na tą łączkę nie wychodzi. No to mówię, dobra, no to tata siedział, że tak powiem, dalej, ode mnie pewnie z kilometr dalej, tak myślę, od tego miejsca, gdzie doszedłem. No to mówię, wiedziałem, że jest jeszcze jedno miejsce takie, że ja tam sobie mogę dojść i postawić tą zwyżkę. Takie otwarcie. Teraz tam stoi już ambona, ale wtedy tam nie było nic. I stwierdziłem w takim razie, że sobie tam usiądę po prostu, tak? Znaczy usiądę, postawię sobie tam przy takim drzewie zwyżkę. No ale żeby tam dojść, to szedłem takimi pokrzywami, no generalnie katorga, nie? E, nie wiem, szedłem kolejne pięćset metrów właśnie takimi pokrzywami, e, habaziami, trzcinami, e, po prostu, żeby już no, zdążyć jeszcze, że tak powiem, usiąść sobie na ten, na te wieczorne wyjście. <clears throat> No i dobra, tam jakiegoś coś tam, jakąś sarninę spłoszyłem, no, no ciężko nie spłoszyć, jak się idzie kilkaset metrów przez takie e, tereny. E, no także już taki wymęczony, spocony, prawda, mówię, dobra, już widzę to drzewo, wyszedłem na tą łączkę, już tak mówię, trudno. A dalej czas był jeszcze dobry, tak, wieczornie. No i sobie siadam, tak, e, więc e, wielkie to było grube drzewo, nie pamiętam, jakaś wierzba czy coś. E, więc nie było, nie było opcji, żeby je takim pasem, że tak powiem, objąć, więc tylko oparłem tą zwyżkę. No mało by bezpieczne było tak naprawdę. E, no ale no oparłem, patrzę, no dobra, jestem, wchodzę, nie? Więc e, ja to tak łączę też z takimi, że bo polowanie było niezwykle krótkie. Zresztą udało mi się nagrać tego rogacza, więc e, jak znajdę, to, znaczy jest w jakimś tam filmie, więc postaram się wam wrzucić.
Więc właściwie wchodzę, a chwilę wcześniej płoszyłem jakąś sarninę, więc ja domyślam się, że to było właśnie związane z tym, że ja faktycznie tego rogacza musiałem spłoszyć z tych pokrzyw po prostu i on dookoła wyszedł e, i na tą łączkę sobie wyszedł po tych piętnastu minutach od spłoszenia. No bo wiadomo, ta zwyżka też się nie rozstawia w sekundę, e, to zajmuje troszeczkę czasu. No i nie było inaczej w tym przypadku, musiałem sobie, że tak powiem, troszeczkę czasu poświęcić, więc myślę od spłoszenia tej e, fantomowej sarniny do, do tego, do, do, do wejścia na, te, na tą zwyżkę to pewnie minęło minimum piętnaście minut, nie? Może dwadzieścia. W każdym razie wchodzę, nie? Wszedłem, oparłem, prawda, dobra, tutaj sobie ustawiam aparat, wszystko na tej, na tej zwyżce, jestem ok, przygotowany, no i patrzę, dosłownie podnoszę wzrok, nie wiem, trzy minuty, nie? Może siedzę, nie? Patrzę, wychodzi sarna ode mnie, no jakieś tam niecałe dwieście metrów, prawda? No i żeruję sobie, a właściwie taka, no bo widać było, że cel był schodzę do lasu, tak? Bo to były takie łozy, a, a, jak, a ta sarna po prostu wychodziła z tych, z tych łóz właśnie w kierunku lasu. No i ja aparat oczywiście odruchowo widzę, że rogacz, w sensie w lornetce zobaczyłem, że rogacz, sobie go nagram. No i patrzę, a tutaj po prostu taki fiflak, można powiedzieć, wychodzi mu z czoła. Mówię, no to od razu wiadomo, uderzenie adrenaliny, no bo wiadomo, że będę chciał starać się go strzelić. Co ciekawe, to było w kierunku mojego taty. Mój tata siedział od tego rogacza, no ze sto pięćdziesiąt metrów ta zwyżka była. Czyli ja byłem, że tak powiem, niecałe dwieście od rogacza e, i tata był sto pięćdziesiąt metrów od tego rogacza, tylko za łozami. On go nie miał możliwości zobaczyć, musiałby wiedzieć, że on tam idzie i w takim przesmyku miałby pewnie szansę ewentualnie go zobaczyć. Czyli ja wiedziałem, że generalnie to jest tylko szansa dla mnie, że ja go strzelę. No więc zaraz wyłączyłem aparat, postawiłem sztucer, jestem przymierzony. No chwila po prostu, nie było to super stabilne rozwiązanie, bo troszeczkę się też bałem z tą zwyżką, żeby ona się nie złożyła w jakiś sposób. To nie było, wiecie, jak jest ona z tyłu złapana, to ona jest sztywna, nie? I tutaj nie ma tematu, jeżeli chodzi o, o to. Natomiast jak ona się jest tylko oparta takimi zębami, że tak powiem, o drzewo, no to to jest normalnie jak drabina, tak? Po prostu oparta o coś. No i e, no więc ja tam, że tak powiem, założyłem, wiadomo, łokieć podparty, e, wszystko, że tak powiem, w, na ile stabilnie, tyle się, tyle, tyle stabilnie. Myślę, że finalnie go strzelałem pod jakieś właśnie dwieście metrów.
No i brzdęk, prawda, wiedziałem, że dobrze oddany strzał, jeżeli chodzi przynajmniej tam, gdzie celowałem, eee, ale nie widziałem reakcji na tym. Chyba wtedy polowałem jeszcze z dwieście czterdzieści trzy Winchester kalibru. To miałem bardzo fajne, że tak powiem, skupienie z tego. Tak mi się wydaje, że to było to. No i dobra, no jakby oddałem strzał, tata do mnie dzwoni, mówi, słuchaj Leszek, ktoś, kto, ktoś między nami strzelał, nie, prawda, obok mnie tutaj, nie? Mówię, no tato, to, to ja strzelałem, tak? No aha, no to już tam jakby mówię, ale możesz posiedzieć sobie jeszcze do końca, bo jeszcze tam pewnie zostało, myślę, że z godzina światła, legalnego czasu polowania na rogacze. E, nie, no mówię, to, to jak już strzelałeś, to już, to już zajdę, no to dobra, no ale mówię, no okej, to ja też do niego poszedłem, no to za dnia poszliśmy jeszcze tego rogacza zobaczyć. Daleko nie poszedł, chwilkę tam, nie wiem, trzydzieści metrów odejście i leżał. No przepiękny rogacz, przepiękny rogacz dla mnie, no ja byłem bardzo szczęśliwy, że się udało. Eee, no ale oczywiście jak to mój tata mi dogryzał troszeczkę, tak? No bo mówi, no tak, synek, strzeliłeś mi rogacza. Był mój, był mój, oczywiście to tam w żartach wszystko, no ale jak to mój tata tam dokładał do pieca po prostu. Eee, no więc e, tak chyba kolejnego dnia znowu na wieczór jechaliśmy e, na, na polowanie. Właściwie, kurczę, czy to było? Nie, no to było na pewno też te polowanie wieczorne i kolejnego dnia wieczorem też jechaliśmy. Chyba rano nam się nic nie udało, e, że tak powiem, strzelić, to na pewno to był wieczór, to drugie wyjście. No i tam mi tam generalnie tata mówił, no to tam coś tam, no tak, tak, tam dokładał, że tam e, taki i taki, synek fajny, prawda? E, tacie nie dał strzelić. No i generalnie e, jedziemy samochodem, już tam dojeżdżamy do miejsca, ta z kolei po drugiej stronie obwodu, to już właściwie e, już okolice Bugu. No i ja kątem oka widzę na takim zrębie już przy, przy wyjeździe, że rogacz stoi. I kątem oka widzę, że kurde, no bardzo wysoki, tak? Bardzo wysoki, jakiś coś mnie zaciekawiło, mówię, tata dawaj, teraz y, y, ja tam idziemy, on nie zobaczył go, ale chodź, idziemy zobaczyć, prawda, tego rogacza, nie? I odjechaliśmy kawałek dalej, e, od, że tak powiem, e, tego miejsca, gdzie ten rogacz był. No i, w, no i co? No i po prostu w, zaparkowałem auto i trzeba było się cofnąć do niego jakieś, nie wiem, no tak kawałek ładny odjechałem, za trzysta metrów, yy, albo nie, za dwieście metrów to było mniej więcej, jak od niego odjechaliśmy samochodem, no bo to już na tyle daleko, że ten rogacz, który tam sobie żerował za taką siatką, czyli małe, małe było gniazdo ogrodzone, a on za siatką sobie żerował.
No to mówię, wysiedliśmy, już tata się zebrał, ja też tam wszystko w porządku, działamy. No i w, przyjeżdża do nas jakiś motorek jedzie, widzę daleka. Mówię, kurde, bo tam to blisko granicy jest, mówię, straż graniczna jedzie, nie? No to już po rogaczu, nie? No i przyjechał, skontrolował nas, ale przyjemny gość, tak dalej, no ale gadka, nie? I tam coś tam, no, tam, tam, ja tam generalnie skupiona, to panowie myśliwi, tak, no, rubasznie gościu rozmawia. Mówię, no tak, tak, bo tam właśnie tu polujemy, no nie będę go wprowadzał, że my jesteśmy w trakcie polowania, prawda, że tam coś widzieliśmy, no bo to w ogóle nie to. No to tam widział, że się gadka nie układa, mówię, potrzebuje pan jakieś dokumenty, no nie, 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 nie. Finalnie e, odpuścił nas, no ale ta rozmowa z tym człowiekiem trwa pewnie z pięć minut, dwieście metrów obok rogacza, wiecie jak to jest, nie? No generalnie ja już spodziewałem się, że tego rogacza tam po prostu nie ma, no bo e, wiadomo, motorek też tam dźwięk wydaje, coś tam, no to, no ale mówię, tato, chodź, idziemy sprawdzić, nie? No i tata idzie, bo ja się tam do niego odwracam, tata z daleka lornetką patrzy, mówię, tato, to nie ma sensu, bo to gąszcz wszędzie, tylko tam trzeba zobaczyć. Mówię, chodź podejdziemy bliżej, prawda? No i tam ja podszedłem pierwszy, patrzę, no stoi ten rogacz cały czas, mówię, kurczę, jest w tym miejscu. Mówię, patrzę, kurna, no taki no szydlarz, nie? No według, według e, prawideł to szydlarz, tam jakieś delikatne odrosty miał, ale no piękny, wysoki rogacz, nie? No i ten tata przyszedł właśnie z, do mnie, tam jeszcze tam parę metrów, ja postawiłem pastrał, tam mówię, tam jest, a to mówię, jak tak po cichu mówiłem, to mieliśmy do tego rogacza w, przez tą siatkę z siedemdziesiąt metrów może, nie? Może coś takiego, nie? No i mówię, no dobrze, on, ale tata go nie widzi, tak, na te siedemdziesiąt metrów. On się akurat tak ustawił za takim słupem, ja go widziałem, gdzie on jest yy, i on mówi, że nie widzi, ja nie widzi, ale to, to nie, słuchaj, to, to, to ja tacie postawiłem <laughs> sztucer na tym pastorale, dwa podparcia. No i mówi, że tam, to tam jest, tam jest, prawda, on nie widzi, nie? Mówię, no to przycelowałem w tego rogacza. Mówię, teraz zobacz, o, mówi, widzę, nie? A mój tata nie jest taki, żebyście nie myśleli, nie jest taki zniedołężniały i stary po prostu, tylko po prostu faktycznie jakoś tak mu się układał, że ten rogacz nie był widoczny, nie? Więc jakby finalnie, no oddał strzał, udało się, no piękny rogacz, no i <laughs> się tam śmiał potem z tego właśnie, no załóżmy, że to ja strzeliłem, tak <laughs> powiedział, i no to w takim razie ten, tamten rogacz, e, załóżmy, że o nim zapomniałem, o tym z dnia, z dnia wcześniejszego, także się tak, że tak powiem, e, zre, zrehabilitowałem, ale no mówię, taka, to jest taka jedna z takich historii e, tata-synek, prawda, którą się pamięta, no bo no nie dość, że dwa piękne rogacze, e, w obu przypadkach dwie wyjątkowe historie, e, no i, no i super, tak? No i po prostu totalny Łut szczęścia, to znaczy, że no wiadomo, na lesie to w ogóle w takim miejscu, gdzie ta polanka była jedna, a dookoła gąszcz, tak naprawdę tam teraz są większe zręby, ale teraz wtedy to nie było, tak? Więc jakby no ten, ten rogacz no praktycznie no, był tacie pisany, można powiedzieć. No i taka historia się, że tak powiem, nam e, stworzyła. No i ja generalnie e, pamiętam to do tej pory, a, a było to już, no nie wiem ile lat temu, nie? Myślę, że myślę, że pewnie w okolicach dziesięciu lat, dziesięć lat przypuszczam temu, nie? To już jest kawał czasu. Natomiast no, no piękna historia i, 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 że tak powiem, każdemu życzę takich przeżyć i dzięki temu właśnie się te łowiectwo inaczej postrzega, że po prostu e, ma się, ma się kontakt e, z nie tylko z tatą, nie, ale z kolegami e, i, i po prostu w, jak ktoś się z kimś dobrze kuma, no to takie historie potem rezonują fajnie e, w głowie, e, że jest to nie tylko po prostu, że siadam, strzelam, prawda, tylko że no jest jakaś tam cała otoczka tego, taka, a nie inna. E, no i to było jedno z tych historii. Pamiętam, że tego rogacza jeszcze z takiej ciekawości teraz sobie przypomniałem, że ponieważ to było bardzo wcześnie, kiedy my go strzeliliśmy na tym lesie, on już tam się sarnina ruszała, a jechaliśmy po prostu później na te łąki właśnie. I no właśnie, słuchajcie, jak to było? Bo to tamten rogacz był na pewno majowy, a tutaj było dużo komara, bo pamiętam, że to było mnóstwo komara na łąkach. No nie wiem, ale w każdym razie chyba to nie były pierwsze dni, te, te pierwsze dni sezonu. No ale generalnie e, jedna sytuacja z drugiej troszeczkę wynikała, no bo tamto w jakiś tam sposób to się siedziało w głowie. I tego rogacza na pewno, e, ja wtedy miałem takiego busa, transportera, e, i pojechaliśmy nad te łąki, e, tego rogacza wrzuciliśmy na dach tego transportera, żeby on sobie tam, e, że tak powiem, no, nie, nie siedział po prostu w gorącym samochodzie, e, tylko żeby był po prostu, w, no, oddychała sobie ta tusza. E, no i tam na tych, na tych łąkach no, zatrzęsienie komarów, tak? E, no, po prostu z, z, mnóstwo, takie tam, tam bywa tak, że naprawdę jest, jest tak, że się nie da oddychać w ogóle. No i pamiętam, że tata tam poszedł na jakąś ambonę przez łąki i, i ja tam gdzieś poszedłem, no i generalnie e, ja tam sobie obszedłem coś tam, już tam wracam. Jeszcze było legalnie, jeżeli chodzi o czas, ale, ale wiadomo, że generalnie e, te komary no, nie, nie uprzyjemniały, no o ile na ambonie to ten komar troszeczkę tam jest mniej dokuczliwy, o tyle z poziomu e, tego jak się idzie, to, to jest, to jest słabo. Normalnie to takie siatki teraz mam, e, że to jest jakby do ogarnięcia, ale jak się tej siatki nie ma, to można troszeczkę, że tak powiem, e, dostać szału momentami, na, mimo repelentu nawet. Natomiast no, pamiętam, że ten widok taty, który idzie od tej ambony, ja mam, no, z daleka go widzę, jak zasuwa i generalnie, nie wiem, coś tam na głowę <laughs> zarzucił, bo po prostu no, czarno nad, nad głową, tak, czarno, jeżeli chodzi o komary.
E, tego rogacza dawaj do środka, wrzuciliśmy do samochodu i tak się to polowanie skończyło. E, no ale widzicie, nawet takie szczegóły pamiętam właśnie z tym po takim czasie, że tata cięły komary, tak? <laughs> Na tej zasadzie, no, ja tam byłem pewnie jakoś przygotowany w jakąś moskitierę, tego nie pamiętam, natomiast wiem, że tata to lubi ładnie wyglądać i, i po prostu ta moskitiera nie zawsze e, mu pasowała do tego całego outfitu. Natomiast e, teraz ma taką siatkę, także już, już normalnie z niej, że tak powiem, korzysta. No i tym optymistycznym, że tak powiem, akcentem e, kończę kolejną historię w drodze, e, którą nagrałem tego samego dnia, załatwiając sprawę na mieście.